Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem dzisiaj w programie Czerwony Dywan jest reprezentantka Polski na sześćdziesiątym ósmym konkursie piosenki Eurowizji Luna. Dzień dobry.
Bardzo, bardzo mi miło, dzień dobry.
Bardzo nam miło, że znalazłaś dla nas czas, zwłaszcza że to jest bardzo świeża sprawa. Powiedz, jakie emocje ciągle Ci towarzyszą?
No, cały czas czuję absolutną ekscytację, radość, szczęście i łzy e, na zmianę, po prostu bardzo dużo emocji. Chyba w zasadzie dopiero dzisiaj tak dotarło do mnie, że to rzeczywiście ja, że to ja tam jadę do tej Szwecji. Jestem bardzo podekscytowana i naprawdę bardzo szczęśliwa.
Kiedy podjęłaś taką decyzję, że będziesz próbowała być tą osobą, która zaśpiewa w Malmö? Czy, czy Eurowizja to była twoje marzenie już od dawna?
Ja Od dawna myślałam o Eurowizji i oglądałam ją od wielu lat i gdzieś zawsze marzyłam o tym występie. Natomiast e, tak bardziej świadomie e, podeszłam do tego konkursu chyba ze trzy lata temu, wtedy gdzieś e, tak po tym jak miałam okazję na chwilę poznać e, Duncana Lawrence'a, e, zwycięzcę e, Eurowizji, e, to bardzo się tak zainspirowałam i wtedy pomyślałam, że e, że może ja też spróbuję, że, że może to jest, to jest, dla- że to, czuję, że to jest konkurs dla mnie, że dobrze się tam będę czuła. Natomiast w zeszłym roku poczułam, że to jest ten moment, że ja czuję się gotowa, że to jest właśnie ten moment, ja wiem, jaką piosenkę chcę przekazać, wiem, ja, z jaką energią chcę tam pojechać.
Wiem z twoich social mediów, że ty masz też wyjątkowy pomysł na ten cały występ. To będzie coś w stylu Igrzysk Śmierci.
E, No zobaczymy, ile uda mi się tam zrealizować.
<laughs>
E, Ja rzeczywiście gdzieś tam już e, e, media i fani podchwycili ten mój pomysł o płonącej sukni niczym z, e, z filmu Igrzyska Śmierci. E, Zobaczymy, co też uda mi się zrealizować, ponieważ wszystko muszę konsultować z Telewizją Polską i też e, cały został powołany team, e, w którym będziemy pracować nad tym występem. Także zobaczymy, ile tego ognia będzie, ale mam nadzieję, że jak najwięcej i mam nadzieję, że po prostu ten, tym występem też stworzę swojego rodzaju spektakl, po prostu jakieś takie magiczne przedstawienie, którym przez te trzy minuty będę mogła rzeczywiście kupić dosłownie te serca, e, trafić do serc słuchaczy i do ich emocji i też no, przekonać ich po prostu do siebie, przekonać ich w ogóle też no, do naszej piosenki, e, do tego, że to właśnie, że to właśnie jest dla nas moment, żeby wygrać tę Eurowizję.
Byłaś kojarzona do tej pory z muzyką alternatywną. Mówiło się o tobie, że jesteś dziewczyną z marzeń i snów. Zresztą Nie bez przyczyny twoje, no już mogę śmiało powiedzieć imię Luna. Powiedz mi, czy to takie delikatne zejście na ścieżkę popową jest tylko mrugnięciem okiem właśnie do Eurowizji? Czy będziesz pokazywać teraz w przyszłości muzycznie tą swoją jaśniejszą stronę? Chociaż nie wiem, czy słowo jaśniejsze jest odpowiednie.
No ja myślę, że tu nie ma co się bać tych stwierdzeń. E, To jest jak najbardziej bardziej popowe, po prostu mainstreamowe e, moje oblicze. Ja się nie boję tutaj takich, e, takich określeń i mogę tutaj powiedzieć, że to nie jest taki gdzieś jednorazowy właśnie wybryk, że tak powiem. Taka jednorazowa akcja tylko na Eurowizję, tylko ja przy okazji tworzenia tej piosenki na Eurowizję miałam i w ogóle przy okazji tworzenia w ubiegłym roku mojej nowej muzyki miałam okazję zdecydowanie bardziej poznać siebie i też mam wrażenie, że bardzo dojrzeć e, do pewnej wizji artystycznej i znaleźć sobie odwagę, żeby wyjść trochę z tej strefy komfortu i żeby pokazać się szerszej publice, żeby pozwolić sobie gdzieś na ten mainstream i na bardziej takie popowe brzmienie, na piosenki, które po prostu będą bardziej wpadały w ucho, które będzie mógł no, prawie każdy zanucić, bo ja jednak bardzo kocham ludzi i tworzę muzykę przede wszystkim dla ludzi i zależy mi na tym, żeby ona jak najbardziej na nich oddziaływała. I tutaj mogę powiedzieć, że mój nowy materiał, który już się kompletuje, mój drugi album, e, będzie zdecydowanie bardziej w klimacie e, utworu The Tower.
Czyli e, będzie nowa odsłona Luny, e, troszeczkę mniej księżycowa, a bardziej e, słoneczna?
Można tak powiedzieć, albo to będą takie sny bardziej dzienne, trochę to już nie taka noc, ale bardziej dzień. <laughs>
Przypomnijmy teraz, że e, a propos snów, e, to jesteś chyba pierwszą Polką, tak, jesteś pierwszą Polką, która pojawiła się, e, no właśnie, pojawiła się jako ambasadorka Equal Spotify. To było duże wyróżnienie, ogromne pewnie, jak to wspominasz?
Ogromne. To był taki, to był taki moment, chyba ten moment i tak samo ten wczorajszy dzień w zasadzie, kiedy zostałam wybrana na reprezentantkę Polski, to były takie chyba dwa najpiękniejsze momenty w moim życiu, gdzie poczułam, że naprawdę marzenia nie mają granic i marzenia się spełniają. E, bo ja jako debiutantka wtedy w zasadzie miałam wydane no może trzy, cztery single, nie miałam jeszcze mojej płyty, nie ukazała się ona. Ja wtedy już zostałam zauważona i tak dostałam taki bardzo duży kredyt zaufania ze strony Spotify, ze strony tej platformy streamingowej i bardzo dostałam pozytywny odzew, pozytywny feedback z zagranicy. I, i, i z tego, jak, jak moja muzyka, jak moja osoba, tak, jak moja, jak moja osoba właśnie gdzieś się poda za granicą, czego no takim zwieńczeniem było to, że ten mój wizerunek ukazał się na Times Square w Nowym Jorku i byłam właśnie pierwszą, pierwszą tą Polką, której przyszedł taki zaszczyt, nawet jeszcze przed Moniką Brodką, także, także było to dla mnie no niesamowite, niesamowite wyróżnienie.
No, byłaś, pojawiłaś się na Times Square przecież, na billboardzie. Teraz, kiedy zamykasz oczy, już wyobrażasz sobie tę scenę w Malmö.
Wielkie sceny nie są ci obce, bo występowałaś chociaż na scenie alternatywnej w Opolu, ale czy to już zaczyna być jakiś stres? Czy w ogóle stres cię motywuje?
Stres jak najbardziej mnie motywuje. Myślę, że to jest taka siła, dzięki której jeszcze bardziej chcę jeszcze więcej, chcę jeszcze bardziej przezwyciężać wszelkie jakieś swoje słabości i obawy. Jestem też taką dosyć, dosyć ambitną osobą i taką, która tak łatwo się nie daje <laughs> i tak łatwo nie odpuszcza. I już przed oczami mam ten, mam ten występ. Rzeczywiście już nawet teraz codziennie od, od tych kilku dni, jak się, jak się kładę spać, to cały czas gdzieś przed oczami już myślę, jak to będzie wyglądało. Już chcę się poczuć, jakbym tam była, żeby po prostu też jak najlepiej się przygotować, też tak mentalnie po prostu na ten występ.
Co cię inspiruje w muzyce oprócz kosmosu, oprócz tego czegoś niedookreślonego?
Właśnie oprócz tego, co jest niedookreślone, inspiruje mnie też to, co jest określone i to, co jest takie bardzo ziemskie i, i tutaj, tu i teraz, realne, proste. Bardzo mnie inspirują po prostu otaczający mnie ludzie. Ja bardzo staram się jak najwięcej energii dawać ludziom, ale też i czerpać energię z tego kontaktu z drugim człowiekiem. I obserwowanie ludzi, przyglądanie się im, wsłuchiwanie się w nich jest chyba taką ogromną inspiracją dla, dla muzyka, zwłaszcza który chce tworzyć coś, co też będzie uniwersalne i później będzie oddziaływało na, na ludzi.
Chciałam jeszcze zapytać e, o utwór Mniej. E, czyj to był pomysł, czyja to była koncepcja, żeby wykorzystać dźwięki z kosmosu w tym utworze?
To był od początku mój pomysł, taki był gdzieś mój zamysł, gdy już zaczęłam pracę nad moją tą debiutancką płytą. Chciałam jak najbardziej po prostu wtedy gdzieś zaznaczyć, że to jest, że to jest właśnie moje, że to jest tylko ta moja piosenka, że w zasadzie no nie ma takich utworów, które na pewno gdzieś tam można znaleźć, ale, ale no o tym się tak nie, nie mówi o utworach, w których są zawarte dźwięki różnych odgłosów kosmicznych czy różnych planet. A tutaj, tutaj rzeczywiście taki, taki był mój pomysł, bo chciałam jak najpełniej jakoś tak wzbudzić słuchaczu takie poczucie bycia w kosmosie, bycia w takiej ogromnej przestrzeni, nieskończonej tak naprawdę.
No i liczymy bardzo, bardzo mocno, że ten kosmos w twoim wydaniu się nie skończy, a będzie trwał jedenastego maja na scenie w Malmö. Powiedz mi, jak już wygrasz Eurowizję, to jest coś jeszcze wyżej, o czym marzysz?
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, wiadomo, że, <laughs> że to się, to się nigdy nie kończy.
<laughs>
Mam bardzo, bardzo dużo marzeń, ale Przede wszystkim chciałabym z moją muzyką docierać do jak największej ilości osób. Marzy mi się na przykład duet z Björk, czy, czy trasa po prostu koncertowa, taka międzynarodowa po różnych krajach. To by było dla mnie naprawdę ogromne spełnienie marzeń, więc myślę, że to jest, to jest też gdzieś jedno z moich największych marzeń, może po Eurowizji. Ale w tym momencie bardzo się skupiam na tym występie, chcę dać z siebie sto pięćdziesiąt procent i po prostu chcę, żeby Polska była ze mnie dumna.
Mocno, bardzo mocno trzymamy kciuki. Będziemy bardzo dopingować. Dziękuję Ci serdecznie. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem w dzisiejszym programie Czerwony Dywan była Luna, reprezentantka Polski w sześćdziesiątym ósmym konkursie piosenki Eurowizji. Dziękuję.